Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Oligra i, i dzisiaj będziemy, no w końcu jest nowy update. Dziękujemy Preston, dziękujemy Big Games, yy, o, nowe tutaj jajka, cztery, my będziemy otwierać te za pięć milionów niestety, ale następne już będą te za dwanaście milionów. Yy, jak Wam się spodoba nowy tutaj update, to możecie łapeczkę w górę zostawić. Ja tutaj jeszcze Wam pokażę szybko nowości. Tutaj, yy, zobaczcie, tutaj dodali yy, Trading Plaza i nie, nie będę tutaj wchodził. Nie będę tutaj wchodził na odcinku, bo może mi tutaj yy, nie przechwycić ekranu. Już chciałbym przejść do tego tech shopu i otworzyć te jajka. W ogóle jeszcze tutaj jest ten czarny rynek się tu otworzył. Tak, poczekajcie, zobaczcie. W ogóle mm, spadły ceny y, rzeczy w tym czarnym rynku. Wiem, że nadal są jakby te, już są wysokie te ceny, ale tak są wysokie. Już można na Discordach lepsze ceny tutaj wytargać, ale y, no, no są na pewno niższe. Jeszcze z, ze mną jest tutaj Uzuri, możesz się przywitać.
Siema.
No, no i będziemy właśnie otwierać te skrzyneczki. O, tutaj tylko sobie otworzymy, jeszcze tutaj sobie odpalimy. No i lecimy. Turn on. I będzie nam... Yy, będzie, ustawiłem takie coś, że jakby nie będzie nam... Yy, o, widzisz, na przykład teraz może być... Yy, o, Rainbow Stacked Dog.
Tylko puść streama. Bo streama wyłączyłeś.
A, dobra. Jakby co, tutaj mi, ja streamuję tutaj Uzuriemu. Albo nie, poczekajcie, wyłączymy sobie tą opcję. Yy, cyk, cyk. O nie, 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 nie auto delete. Yy, Alpet. Tutaj będzie. Dobra, niech one tutaj się otwierają. Yy, szybko dość się pewnie otworzą. Z moich tutaj przeliczeń to będę miał z jakieś trzydzieści nowych petów od teraz yy, z tego eventu. To się sfuzuje. No i w ogóle dodali nowego y, peta, takiego tutaj ze starego y, Pet Simulator, tego pierwszego. Dodali y, Dominusa, a na nim ten taki niebieski Dominus. I to jest legendary? Nie wiem, nie, nie widziałem go jeszcze. Tutaj, czy on jest mitykiem, czy legendary, bo on ma tak samo jak mityk i legendary mają tutaj takie... O, Rainbow Stacked Cat jest nieźle. Ym.
Następnym razem będzie więcej coinów. Yy, albo te otworzymy. Tutaj te za dwanaście milionów. Bo na razie nie chcę otwierać te za sto trzynaście, bo one to już są hardcore. Może otworzymy jeden taki za dwanaście milionów teraz na tym odcinku. Mm. W ogóle odwr- odwrócone do góry nogami pety. Dziwnie to wygląda, nie wiem, jak one chodzą. Jeszcze. Czy one w ogóle chodzą? Czy one te, te usz, uszakami one chodzą tak na jednej... Nie, bo ten, bo piesek ma tak... O! Patrzcie!
O, legenda ci dropła.
Patrzcie! Legenda. W ogóle ma tysiąc osób ją. Co jest? Dobra. Otwieramy dalej. Mm. Legendary Stacked Dominus Pet. Nieźle, nieźle. Rainbow Stacked Cat. Dobra.
Jeszcze tylko dwa, ja- jeszcze jedno jajko.
Tak.
To otwórz tam.
Czy sobie otworzyć to za dwanaście milionów, ale będziemy musieli iść cztery miliony. To otworzymy to już, nie? Dobra. Może te trzy jeszcze. A. Cyk. Jeszcze te tutaj trzy sobie zrobimy.
Gdyby ci M sześć dropła.
Ta. Chłopie. Mm, dobra. Zobaczcie. No jest ich o wiele mniej, na pewno. Ale zobaczcie, mamy Stacked Dominusa. Ja go sobie tutaj zostawię.
I te rainbowowe mega dużo warte są.
No, one są dość warte. Pójdziemy teraz na Fuse'a.
Ale anuluj sobie może tą M sześć, czy ona ma jakąś moc, że dlatego ją masz.
Ja mam... To jest M dwa.
M dwa, no.
Ona ma moc magneta, dlaczego, dlatego mi przyciąga z nie wiadomo jakiej odległości coiny.
A ona...
I wiecie, jakiego zrobimy Fuse'a? My zrobimy ten, ten i ten. Co to będzie? Poczekajcie.
O, bilionowy.
O! Bilionowy pet. Nieźle, nieźle. Patrzcie, to jest teraz najlepszy. E,
Teraz dawaj te złote.
raz, dwa, trzy, cztery i tego Mechanical Spidera.
A masz jakieś... Masz, masz jakieś na oddanie?
Patrzcie, Mechanical Spidera.
Chłopie, nie ryzykuj lepiej tych. One są rzadkie.
Albo zrobimy konkurs na live od, od tego Mechanical Spidera.
Tych dwóch. Dobra, dawaj.
Albo sfuzowanych petów zrobimy.
A co z tym Dominusem?
Cyk, cyk, cyk.
To, to najpierw sfuzuj nie, ty słabsze. Może nie, tego Mechanical Spidera nie, bo to się nie łączy.
Już zrobiłem. <gasps> Jest ten! Patrz.
Bluger Art. Dobra, fuzuj więcej jednak.
Yy, te sfuzujemy.
Dobra, ten rainbow.
To zmień sobie go może na Dark Matery. A już masz full. Yy.
Ten.
O, no spoko. Czekaj, bo jakiś chłop mi.
Dobra, i co z tego wyleci? O.
Co?
O. To samo.
Czyli jakie pety masz, podsumowując?
Podsumowanie. Ten. Ten.
No.
Ten. Ten, ten. Na początek zrobimy na tego giveawaya. Później z czasem te, na tego, ale w ogóle brule ten jest mega ładny. Mega mi się tutaj...
Weź anuluj też. O! To dawaj na tego Steampunk Fisha zrób konkurs.
O, patrz. Steampunk Fish?
No.
Tego?
Ten Rainbow.
No to może go zrobię już Dark Matter i na Dark Matter będzie.
Dobra, tylko długo będzie się czekać na ten konkurs. Znaczy twoim widzom to pewnie nie przeszkadza, ale...
Nie no, na razie zrobimy na tego. Jak będzie duża jakby oglądalność, jakby jak będzie duża...
Pow, nie będzie nikogo na live'ie.
Jak będzie dużo ludzi, którzy będą chętni, to zrobimy na lepsze pet. No. Stacked w ogóle minus w ogóle ma tutaj tysiąc osób go ma.
Chwilę, ja sobie...
Diamond pięć i Agility jeden. Y, tutaj na razie trzysta k ma go, ale pójdziemy sobie na Enchanta, co nie, tak jak normalny. Tutaj bez żadnych enchantów, pet to nie jest pet. Nie no, jest pet, ale no ja tutaj sobie nie przepuszczę, nie? Teamwork w ogóle, ty patrz. Teamworka ma ten Blue Agony.
Czekaj. O, no ja, mój też ma. Dawaj poenchantuj sobie pety. Że pójść na enchanty i enchantuj każdego peta.
Patrz. Mam mało gemów, bo wydałem na ten za milion świat.
No ale tam na sześć enchantów ci pójdzie.
Diamond one, cyk, jeszcze raz.
A nie, nie masz sześćdziesięciu tysięcy, tylko...
Dobra, Diamond trzy może być. Yy.
Lepiej nie ryzykować, bo ja kiedyś tak miałem, a potem zaryzykowałem i na... zeszło mi na gift jedynkę.
Weź sobie troszeczkę przybliż mikrofon, nie?
Dobra, spoko.
Ale, ale jestem zadowolony z tego Blurred Agony. Ja pamię- mega mi się przypomina z ostrym petem. Widzisz? Mega jest podobny według mnie.
No. Chłopie.
Czy to jest jego wersji, jego wersja, tylko że właśnie z tym takim tutaj, o, taką plamą fioletową. Ej, a tego, tego i tego robić? Czy sprzedać?
Czekaj, pok pokaż.
Tego,
No, i które jeszcze?
tego i tego. A nie, nie, nie.
Nie wiem, to będzie ryzyk fizyk.
Bo to się nie łączy.
No. No dobra. No to nie wiem. Hmm.
To choć jeszcze nie wiem, coś... mm, Da, dawaj pozbieraj sobie pety na ten, do...
Yy, zobaczę.
No do... Wiesz, gdzie masz pozbierać pety tam. Dobra, krowa, nie będę otwierać tych z krowami.
Chcę zobaczyć, jakie mam jeszcze na Dark Matter. O, patrz. Za dwie godziny, za dziewiętnaście. O, jutro odbieram.
Za dwie godziny odbierasz tamtego. A za ile tego, y, tego?
No tak. dziewiętnaście?
O, ktoś dołączył.
A.
O, y, dołączył Jerzy Jabłuszko.
Bo ja z Jerrym Sabonda wrócił.
I witamy, bo my nagrywamy odcinek. Już w sumie kończymy.
A.
Dobra, bo był odcinek.
Bo ja z kina wróciłem.
Dobra. No to my kończymy.
Dopiero.
W ogóle się przestraszyłem, jak ty dołączyłeś, nie? Y, Stack, w ogóle zobacz, mam stack do minusa już.
A. A, to fajnie.
I tego jedno bilionego tego aksolota. Jego ma w ogóle tysiąc osób, a tego ma sześć tysięcy. Agony, ten y, legendary. Dobra.
Mm.
To ja się żegnam z wami, widzowie. Yy... No i nie wiem, co mam jeszcze dodać. Do widzenia.